Paweł, jesteśmy po meczu z Podbeskidziem Bielsko-Biała, zremisowanym ostatecznie 2-2 i tak chyba nie da się ukryć, że zremisowanym na własne życzenie.
Myślę, że tak. No, prowadzenie 2-0, sytuację na 3-0, żeby zamknąć ten mecz, ale i wszystko w swoich rękach cały czas. Mimo że te sytuacje nie wpadły, to powinniśmy mieć to pod kontrolą jak w poprzednich meczach. No ale dzisiaj gdzieś to wymknęło nam się z rąk.
Zabrakło tej kropki nad i, tak jak mówisz, ale też coś złego się chyba w tej drugiej połowie stało po tym, jak rywal zdobył bramkę kontaktową.
No na pewno <clears throat> gdzieś nie wyglądało to tak, jakbyśmy chcieli i Podbeskidzie ruszyło do ataku, a my nie potrafiliśmy się przeciwstawić temu, żeby wyprowadzić jakiś kontratak, bo wcześniej to nam przynosiło korzyść, tak jak w pierwszej połowie powiedzmy wychodziliśmy kilka razy do tego kontrataku, mimo że Podbeskidzie gdzieś próbowało budować te ataki, no to w drugiej tego nie było. No ale też musimy to szanować, wiadomo w jakiej Bielsko jest sytuacji teraz, także dla nich remis to nic tak naprawdę teraz, oni musieli grać o zwycięstwo, dlatego przechylili całą szalę na ofensywę, a my mogliśmy liczyć na to, że któryś z kontrataków przyniesie nam korzyść, ale niestety straciliśmy drugą bramkę i trzeba szanować ten punkt, chociaż boli to, że dzisiaj nie dowieźliśmy tych trzech punktów albo nie zamknęliśmy tego meczu szybciej.
Ciebie wyjątkowo dzisiaj piłka szukała w polu karnym. Był gol na 2-0, w drugiej połowie no w zasadzie hat-trickiem mogło zapachnieć.
No, najpierw muszę dobić do dubletu, bo tak samo było na Polonii, że miałem bramkę, a potem miałem sytuację i gdzieś bramkarz obronił i gdzieś <clears throat> nie jest mi na razie dane strzelać więcej bramek, ale bardzo bym tego chciał. No szkoda, szkoda. No, na pewno <laughs> będzie dzisiaj, zanim zasnę, będzie mi się przewijała ta sytuacja kilka razy, czy mogłem coś zrobić lepiej, na pewno tak. No mam nadzieję, że ta <clears throat> skuteczność przyjdzie też w następnym meczu i że te sytuacje będą, bo to na pewno musi cieszyć, że wypracowaliśmy sobie dużo sytuacji ze stałych fragmentów, gdzie dużo czasu temu poświęcamy, żeby te sytuacje były i faktycznie są. Dwie dzisiaj udało się zamienić na bramki, szkoda, że nie więcej, ale pracujemy nad tym i przynosi to efekt.
Tak wyjątkowo się chyba rozochociłeś dzisiaj, bo końcówka meczu, przejmujemy piłkę pod własnym polem karnym i taki patrzymy z trybuny sprint. Ktoś tak biegnie bardzo, bardzo szybko w stronę bramki rywala. Środkowy obrońca Paweł Oleksy.
No to było po przechwycie na takim przed szesnastką, więc byłem jakby pierwszy tam gdzieś do ataku i liczyłem, że Arsen mi <laughs> da tą piłkę, bo byłem rozpędzony, ale postanowiłem utrzymać, gdzie też to jest normalne, grając dziesiątkę, także <clears throat> dobrze, że były siły na ten sprint, dlatego okej, ja nie dostałem piłki, ale Arsen też utrzymał ją, także jest wszystko okej.
Za nami mecz z przedostatnim w tabeli Podbeskidziem Bielsko-Biała. Przed nami już we wtorek mecz z ostatnim w tabeli Zagłębiem Sosnowiec, ale to dzisiejsze spotkanie pokazało, że kompletnie nie możemy patrzeć na to, że outsider tak naprawdę ligowy będzie naszym rywalem, tylko musimy się skupić w 100% na wykonaniu własnej pracy.
Myślę, że tak. Tak sobie też powiedzieliśmy, że najważniejszy jest dla nas ten następny mecz i niezależnie od tego, że nie chcemy patrzeć w tabelę, tylko po prostu wygrać następny mecz. I tak samo będzie z Sosnowcem, tym bardziej czy Podbeskidzie, czy Sosnowiec, no, ma dobrych piłkarzy w składzie i to nie są, mimo pozycji w tabeli też jakieś słabe zespoły też będą walczyć, dopóki piłka w grze, dlatego my musimy też pokazać się z jak najlepszej strony.
Dziękuję bardzo.